Witajcie. W dzisiejszym odcinku postaram się obiektywnie przeanalizować, zgodnie z zapowiedzią w pierwszych wiadomościach na kanale Prawda kropka pl, czy Dziki Trener ma rację, czy jej nie ma w kwestiach pandemicznych z rządem. Mam nadzieję, że Państwo widzieli wszystkie odcinki historyczne o królach Polski przed rozbiciem dzielnicowym i wiadomości gospodarcze, inne odcinki. Pierwszy fragment.
Czyli według doniesień z dwa tysiące szesnastego roku za dwieście milionów złotych wybudowano ten szpital, który stoi pusty, nikt w nim nie pracuje, nie przyjmuje się pacjentów, ale zamiast go otworzyć, wydano kolejnych kilkanaście milionów złotych po to, żeby otworzyć szpital tymczasowy na Stadionie Narodowym, bo, bo nie mamy szpitali. Brzmi logicznie. I tutaj trafiamy w sedno, jak chodzi o szpital tymczasowy na Stadionie Narodowym. Bo jak nie wiadomo, o co chodzi, to setny raz się sprawdza, że chodzi o pieniądze. N F Z ostatnio, według tego, co mi wysyłacie, podał stawki za leczenie na Stadionie Narodowym. I bardzo proszę, żebyście sobie teraz na to na spokojnie spojrzeli i zaraz przejdziemy do sedna sprawy. Czyli w dużym skrócie, normalny, zwykły szpital za gotowość do świadczenia usługi osobie ze świrusem otrzymuje sto złotych. Natomiast dziwnym trafem szpital na Narodowym otrzymuje za dokładnie to samo osiemset dwadzieścia dwa złote i czterdzieści dwa grosze dziennie. Ale przejdźmy o krok dalej. Normalny szpital otrzymuje tysiąc złotych z hakiem za hospitalizację pacjenta podpiętego pod respirator. Natomiast, no nie zgadniesz, stary, no nie zgadniesz. Szpital na Stadionie Narodowym otrzymuje trzy tysiące prawie osiemset złotych, ponad trzy razy tyle, co normalny szpital, ale nie za to, że tam kogoś hospitalizują pod respiratorem. Za to, stary, że ten respirator tam po prostu stoi. Tam nikt jeszcze nie, tam, tam się nic nie dzieje, stary, on po prostu stoi. Ale to jeszcze jest całkowicie normalne, bo najdziwniejszą w tym wszystkim rzeczą jest chyba to, co zobaczycie teraz. Najgorsze w tym momencie jest to, że według tego, co mi powysyłaliście, w Katowicach jest podobna sytuacja, czyli stoi tam nowiutki szpital, gotowy do przyjmowania pacjentów, wybudowany za kilkaset milionów złotych, ale rząd nie chce go dzierżawić, nie chce z niego ko-, korzystać w ogóle, to w ogóle nie jest ważne, tak? Przecież najważniejsze jest to, żeby gdzieś w jakiejś hali człowieku teraz zrobić tymczasowy. No bo nie ma szpitali.
I z tym akurat Dziki Trener miał rację. Teraz drugi fragment.
Tak jak mówią lekarze, szpital na Narodowym to nie jest szpital, tylko sanatorium. Yy, przyjmujesz tam bowiem, moi drodzy, tylko osoby z bardzo łagodnymi objawami, takie, które praktycznie nie wymagają opieki. No bo osobami, które mają cięższe objawy, ten szpital niestety nie potrafi się zająć. A szczytem w ogóle wszystkiego było to, że kilku pacjentów w Szpitalu Narodowym zaczęło mieć mocniejsze objawy. I nie zgadniecie, co się z nimi stało. No nie zgadniecie, co się wtedy stało, no. Szpital ich kurwa wypisał.
Przypominam też, że bardzo często tych łóżek świrusowych w dużej ilości, to, to nie przysyła stary, nie, one nie spadają z nieba, nie przysyła nam ich do Polski baba Wanga, człowieku, nie montują ich śrubokrętami Chip z Dale'em, tylko stary te łóżka to są z oddziałów, które są przekształcane na świrusowe. Czyli są to oddziały na przykład kardiologiczne, onkologiczne. Tych klientów tam odsyła do domu, tam zabieg może tam za pięć lat będziesz miał, elegancko będzie, ważniejsze, żeby przyjąć tych ze świrusem, tak? I to jest zajebista logika, naprawdę zajebista logika, że pisze do mnie dziewczyna w prywatnej wiadomości, że ma nawrót nowotworu, jej nie przyjęli do szpitala, ale bardzo chętnie na przykład przyjmą pana, który ma trzydzieści dziewięć stopni gorączki, tam rano troszkę pokaszlał. To jest, to jest, to jest proste i logiczne.
To jest już druga kwestia, z czym Dziki Trener miał rację. Tak wygląda obecnie nasza tabela.
Na jednej z konferencji prasowych nasz minister zdrowia Niedzielski powiedział, że w Polsce jest już obecna niestety czeska mutacja wirusa. I ja sobie tak pomyślałem, ja pierdolę! Nie dość, że człowieku od tylu miesięcy, wychodząc gdzieś na miasto, musimy notorycznie omijać te tysiące leżących na chodnikach ciał. To do tego jeszcze jakaś czeska mutacja, wariacja, tu za, przecież to zaraz za granicą, zaraz za rogiem, zaraz nas zabije, zaraz umrze wszyscy, człowieku, bez szans jesteśmy. I już miałem umierać, ale tutaj ni stąd, ni zowąd nagle pojawił się człowieku problem. Otóż, moi drodzy, <clears throat> w Czechach nikt nic nie wie o żadnej mutacji wirusa. Po prostu mistrzostwo świata. O czeskim wariancie wirusa, moi drodzy, nie wiedzą ani Czesi, ani czeski rząd, ani czescy wirusolodzy, ani czeska ambasada. Natomiast Krecik, moi drodzy, jak się dowiedział, co opowiada w Polsce człowieku nasz minister zdrowia, to opiździał jedwabiem. I tak patrząc na to wszystko, naprawdę ciężko mi jest ogarnąć, że w tym kraju są miliony ludzi, którzy łykają wszystko jak pelikan kombinerką.
Jest to trzecia kwestia, z czym Dziki Trener ma rację, a to jest czwarty fragment.
Czyli przez ostatnich kilka miesięcy te dzieci zarażały i siebie zarażały, innych zarażały, bo zarażały, więc trzeba było aż je wycofać ze szkół, wrócić, cofnąć je do domu, żeby były bezpieczne, ale punktualnie o siódmej rano, równo z pierwszym dzwonkiem, kurwa, osiemnastego stycznia, wirus stwierdzi, że a to teraz, drr, a to pierdolę, to nie zarażam, kurwa. O siódmej jeden już są wszystkie dzieci po prostu bezpieczne. A
W tym fragmencie Dziki Trener nie miał racji, oto jak wygląda nasza punktacja. Dziki Trener jak na razie na cztery fragmenty trzy razy miał rację, jeden raz tej racji nie miał. Piąty fragment Dzikiego Trenera.
otóż jeden z doradców premiera Morawieckiego, facet o nazwisku Parczewski, radzę sobie zapamiętać, potem to nazwisko nam się przyda, zaproponował, żeby na antenie Radia Z, żeby osoby niezaszczepione obowiązywała godzina policyjna.
Do tego dochodzą piękne słowa tego samego faceta o tym, że według niego osoby niezaszczepione powinny mieć zakaz wyjeżdżania poza własne województwo, że te osoby nie powinny się pomiędzy województwami w ogóle przemieszczać. A na koniec stwierdził, i to jest kwintesencja władzy w naszym kraju, że nie można nikogo siłą ani przepisami zmusić do szczepienia, ale można sprawić, żeby taka osoba sama zdecydowała, że się zaszczepi. I to jest bardzo ciekawa logika, przyznaję. To tak jakbyśmy my, jako naród, stwierdzili, że od jutra każdy polityk w tym kraju ma być obowiązkowo dwukrotnie postrzelony ze śrutu w dupę, po to, żeby czuł respekt przed narodem i żeby nie działał na niekorzyść naszego państwa swoimi decyzjami. Oczywiście postrzał w dupę byłby nieobowiązkowy, kurwa mordo, rozumiesz? Ale dla tych, którzy nie chcieliby, bo mogą nie chcieć, być postrzeleni dwukrotnie ze śrutu w dupę, byłoby codziennie polewanie przez godzinę wrzątkiem po twarzy, a następnie smaganie po tej samej twarzy przez trzy i pół godziny mokrym i śmierdzącym liściem jarmużu. No i tak dzień w dzień, rozumiesz? Ja jestem bardzo ciekawy, który z polityków był taki odważny, że po miesiącu sam by nie wypiął dupy pod wiatrówkę.
Więc w tym piątym fragmencie Dziki Trener ma znowu rację. Ponieważ jest takie podejście, że niby nikt się nie zmusza do szczepienia, ale wiadomo, że w ten sposób się po prostu większość osób zaszczepi. Szósty fragment.
Czyli ten sam facet, który jeszcze w kwietniu mówił, że gdyby był kobietą, to by się nie zaszczepił tymi preparatami, bo to niebezpieczne. Już w maju mówi, że wszystkie kobiety mają się zaszczepić, a jak nie, to zakaz opuszczania województwa albo godzina policyjna. No, no ja nie wiem, czego ty kurwa nie rozumiesz. I ja kolejny raz wyrażam nadzieję, że to się nigdy nie stanie, że nikomu to nie przyjdzie do głowy. Ale to wszystko dalej zmierza w jednym kierunku i mnie by absolutnie, paradoksalnie nie zdziwiło, gdyby ktoś kiedyś powiedział z takich profesorów, że teraz tych niezaszczepionych, no to będziemy raczej trzymać w takiej jednej dzielnicy w obrębie miasta i odgrodzimy ją murem. Albo na przykład weźmiemy taką łąkę i ogrodzimy ją całą drutem kolczastym i wieżami wartowniczymi. I tam na przykład postawimy baraki w środku. I dla bezpieczeństwa tych zaszczepionych, niezaszczepionych będziemy w tych barakach trzymać.
Czyli kolejna kwestia, w czym Dziki Trener miał rację. Kolejny fragment.
Minister zdrowia Adam Niedzielski kolejny raz przewidział przyszłość. Już pod koniec czerwca nasz minister zdrowia stwierdził, iż istnieje prawdopodobieństwo, że nadejdzie czwarta fala. Ja nie wiem za bardzo, jak to się stało, ale pięć sekund później w następnym zdaniu istnieje prawdopodobieństwo, przeszliśmy do tego, że pan Niedzielski podaje dokładną datę.
I popatrzcie, niby cały świat nie potrafi tej pandemii ogarnąć, bo to wszystko jest niby tak bardzo nieprzewidywalne. A tu cyk! W Polsce wyskakuje jeden gość i on już doskonale wie, że czwarta fala pandemii nie zacznie się teraz w lipcu, który właśnie się rozpoczął, ani pod koniec września, czy na początku października, albo w połowie listopada. Nie! On już doskonale wie, że czwarta fala pandemii w Polsce nadejdzie akurat w drugiej połowie sierpnia. Polski Nostradamus!
Na razie wygląda punktacja następująco. Otóż sześć razy Dziki Trener miał rację, jeden raz nie miał racji, ale w drugiej części musi jeszcze wszystko odmienić, ponieważ jeszcze byśmy nawet połowy filmów nie przerobili. Ja z Państwem się żegnam i zapraszam do drugiej części o tym, czy Dziki Trener miał rację. Cześć!